Namzależy.pl. Merytoryczne źródło informacji.
Jan Kubań, przedsiębiorca, Fundacja PAFERE. Dzień dobry.
Dzień dobry, witam wszystkich.
Najpierw dla porządku muszę zapytać oczywiście, czym jest Fundacja PAFERE, co kryje się za tym tajemniczym skrótem, bo to skrót, i czym fundacja się zajmuje.
Zaiste, skrót jest tajemniczy, rozwinąć go jest też stosunkowo trudno. Postaramy się. Polsko-Amerykańska Fundacja Edukacji i Rozwoju Ekonomicznego. Założona przez pana Jana Michała Małka, który obecnie ma 90 lat, niedługo będzie miał 91. Jest sprawny, chce naprawiać świat, chce się dzielić swoimi doświadczeniami. 12 lat temu właśnie tą fundację założył, początkowo w Kalifornii, później przeniósł jej filię do Polski i ja 3 lata temu zostałem prezesem fundacji, bo bardzo dobrze się rozumiemy z panem Janem, mamy dokładnie takie same zapatrywania, no i po prostu postanowiliśmy zjednoczyć siły. Ja zostałem prezesem i od 3 lat właśnie realizuję misję PAFERE. A z kolei misją PAFERE jest szerzenie myśli wolnorynkowej, uczenie społeczeństwa, bo pan Jan po prostu chce się podzielić swoim doświadczeniem życiowym. Otóż dawno, dawno temu, kiedy był młodym chłopakiem, miał około 27 lat, uciekł z Polski, po prostu komunistycznej, socjalistycznej Polski, w której nie było co jeść, nie miał perspektyw rozwoju, a był dosyć ambitnym inżynierem. No, jego historia tak się potoczyła, że tam ukradziono mu jego pomysły, postanowił po prostu wyemigrować i udało się. W momencie, kiedy po raz pierwszy wylądował we Francji, to przeżył szok, bowiem taka była różnica między Polską a Francją wtedy. W Francji pracował 10 lat, po czym zdecydował się znowu na emigrację i wyemigrował do Stanów Zjednoczonych. No i przeżył po raz drugi dokładnie taki sam szok, bo różnica między Stanami Zjednoczonymi a Francją była taka, jak kiedyś zauważył, między Polską a Francją. No i zaczął się interesować tym tematem, dlaczego w Stanach jest lepiej, ludziom się żyje lepiej, jest wyższy poziom bogactwa przeciętnego obywatela, ludzie są dla siebie milsi, tak jakby lepiej się rozumieją. No i po prostu doszedł do wniosku, że jest to gospodarka wolnorynkowa, która oczywiście jest wspierana pewnymi nakazami moralnymi. A nakazy są bardzo proste, wynikają z chrześcijaństwa i zresztą pan Jan ukuł nawet taką, powiedziałbym, może nie rodzaj nowej nauki, ale takie stwierdzenie, chrześcijańska myśl ekonomiczna. No i właśnie wolny rynek plus te nakazy moralne wynikające z chrześcijaństwa, to jest nasza misja.
Właśnie na stronie PAFERE przeczytałem, że Fundacje interesują przede wszystkim związki etyki z gospodarką i tutaj przeciwnicy wolnego rynku odpowiedzą w ten sposób. Etyka w kapitalizmie? Przecież to jest pogoń za pieniądzem. O jakiej etyce mowa? Jak pan na to odpowie?
Powiem tak, że nawet jeżeli goni się za pieniądzem, to samotnie się tego pieniądza dużo nie zrobi. Trzeba współpracować z ludźmi. Oczywiście można stworzyć gang, który będzie okradał wszystkich dookoła, ale jednak no, lepszą, właśnie bardziej moralną ścieżką jest taki rozwój firmy. W firmie trzeba pracować z klientami, w firmie trzeba pracować ze współpracownikami. Ja nawet nie nazywam swoich tak jakby ludzi ani podwładnymi, ani pracownikami, tylko to są po prostu moi partnerzy. Muszą być pewne elementy etyczne, musi być pewna filozofia życiowa, która właśnie prowadzi do tego, że pracujemy ze sobą w cudzysłowie właśnie moralnie, tak? Czyli dbamy o interesy wspólne, jesteśmy tego świadomi, że zależymy od siebie i dotyczy to wszystkich kierunków, zarówno kierunku klienta, jak i kierunku wewnętrznego, czyli właśnie tych partnerów, współpracowników. Także muszą być nakazy, bo one same wynikają, znaczy w momencie, kiedy wolny rynek nie jest traktowany jako okradanie za wszelką cenę, zdobywanie tych pieniędzy, tylko wypracowywanie. Wypracowywanie na przykład nowych programów, budowanie nowych domów, to człowiek po prostu sam z siebie staje się moralny. Ja byłem zaskoczony, kiedy w roku 1989 wylądowałem w Szwajcarii. Po prostu tam ludzie ze sobą rozmawiali, byli otwarci, no, było mniej zawiści. Po prostu każdy miał świadomość, że pracuje, że coś wytwarza i oni, no, ludzie na Zachodzie mają tą świadomość. Może nie na całym Zachodzie, ale generalnie tam, gdzie są gospodarki dosyć mocno wolnorynkowe, to ludzie ze sobą bardzo fajnie współpracują. No i wynika to właśnie z tej moralności.
Wspomniał pan o Francji, o Stanach Zjednoczonych, oczywiście w kontekście przeszłości, teraz o Szwajcarii i o Zachodzie. Nie ma póki co w tych pana odpowiedziach Polski. Jak pan ocenia poziom swobody ekonomicznej w naszym kraju?
W sumie to wie pan, są tak jakby, znaczy nie mogę generalizować. Ja uważam, że to, co ja mam tutaj w tej chwili, to był bardzo duży poziom. Rok od 1990 do 2000 ta swoboda była praktycznie bardzo duża. Przepisy trochę były gorsze. Teraz mamy przepisy fiskalne lepsze, bo no jest ten podatek liniowy, tak, dla niektórych przedsiębiorców, także nieduże firmy takie jak moja mogą być na tego typu podatku, także to jest bardzo dobra, zdrowa sytuacja. Natomiast no, trend jest bardzo zły i ten trend się zaczął w roku 2000. To są właśnie dofinansowania różnego rodzaju Polska Agencja Rozwoju Gospodarczego, PARP czy coś takiego, która właśnie daje pieniądze, tak? Ona de facto nie daje, to trzeba wypracować, składając różnego rodzaju podania, ale to jest bardzo złe. To powoduje, że nie rozwijają się te firmy, których produkty ludzie chcą kupować, tylko rozwijają się firmy te, które no, lepiej sobie poradzą w zdobyciu takiej dotacji.
PAFERE swoją misję realizuje przede wszystkim przez wydawanie czy udostępnianie książek, tak?
Mamy portal, to jest no, tak jakby taka nasza witryna na świat, ale ja zdecydowałem po objęciu tak jakby sterów fundacji, że chciałbym podzielić się ze wszystkimi, nie tylko z moimi rodakami, ale w ogóle na całym świecie, wiedzą taką bardzo ogólną, taką, ja bym powiedział, fundamentalną na temat ekonomii, na temat wolności. No i zainicjowałem serię książeczek, które nazwałem Biblioteka Rządzących i Rządzonych. I w tej chwili mamy już 10 pozycji w tej bibliotece. Jestem bardzo zadowolony. No i koncentrujemy się tak na tym również, żeby promować te książki, żeby jednak one docierały do ludzi, żeby ludzie je czytali. Także to jest tak jakby ta druga forma poza portalem. Są różnego rodzaju konferencje, przy czym poprzednio konferencje były realizowane wyłącznie przez środki, przez PAFERE. Natomiast ja w tej chwili doszedłem do wniosku, że trzeba budować koalicję. Jestem otwarty na różnego rodzaju propozycje, tak żeby konferencje po prostu były organizowane nie tylko przez PAFERE, ale przez różnego rodzaju organizacje. I chociażby właśnie 3 tygodnie temu zrobiliśmy konferencję Etyka i moralność w życiu gospodarczym i społecznym. Co robić? Taki był pełny tytuł, chodziło o pomysły i zorganizowaliśmy to z ruchem społecznym Jeden Polska, który w zasadzie jest nieukonstytuowany, natomiast przedstawiciele tego ruchu zgodzili się, wspólnymi siłami żeśmy to zorganizowali i w sumie okazało się, że ta właśnie konferencja odniosła największy sukces ze wszystkich konferencji dotychczasowych, o ile ten sukces będziemy mierzyli liczbą osób, które obejrzały nas na YouTubie czy w realu.
I czy pan wierzy, że rzeczywiście może zaistnieć w Polsce realna zmiana ku wolności ekonomicznej dzięki takiej pracy organicznej? Czy to nie są jakby za słabe działa? Może warto się w politykę zaangażować?
Wie pan co, znaczy tak, znaczy oczywiście wątpliwości mną targają jak młodym Werterem. <laughs> Tak, różnie to jest. Mi się wydaje, że nawet zamierzam napisać taki krótki artykuł, być może będzie to coś więcej. Wszystko już zostało powiedziane, tak sobie zatytułować chcę ten właśnie tytuł, znaczy ten artykuł, bo jak się czyta starych takich myślicieli, czyli powiedzmy Le Bona od psychologii tłumu, Bastiata, To oni już to wszystko w zasadzie napisali. No i powstaje właśnie to pytanie, które pan zadał, czy dalej popularyzowanie, ubieranie tych ciekawych tak jakby spostrzeżeń, tych modeli, typowych modeli rozwoju społeczeństwa, czy to ma dalej sens? Nie wiem. No z jednej strony wydaje mi się, że tak, z drugiej strony właśnie mam wątpliwości. Też próbuję robić jakieś kroki w kierunku wspierania polityków. Nie wiem, czy zaangażowałbym się w politykę, bo to jest jednak bardzo ciężka praca. Ja jestem osobą, no jak inżynier, biorę wszystko do siebie i w gruncie rzeczy, a w polityce opluwa się często, gęsto, a to powoduje jakieś tam wewnętrzne stresy. Także ja raczej będę chyba wspierał polityków, właśnie pracował z młodymi ludźmi, niż sam miałbym się w to wszystko angażować. Ale nie wiem, no, nigdy nic nie wiadomo. W tej chwili jestem mocno zaangażowany właśnie w wydawnictwo, popularyzowanie tej myśli, ale trzeba współpracować, trzeba po prostu jednoczyć siły, różne koncepcje trzeba tutaj jednoczyć. Może jako przykład powiem, obejrzałem sobie taką ulotkę żółtych kamizelek. To jest taki ruch protestujący w tej chwili we Francji i spodobała mi się ich koncepcja. Otóż ja, obywatel Francji, wiem, że ty masz inne zdanie na różne tematy, ale jeżeli uważasz, że prezydent dzieli nasz naród, jeżeli uważasz, że prezydent zaprzedał się wielkiemu kapitałowi i nie reprezentuje interesu przeciętnego obywatela francuskiego, jeżeli uważasz, że polityk wybrany został, obiecując, dając pewne obietnice wyborcze, a później w ogóle o tych obietnicach nie pamięta. Takich punktów jest chyba 6 czy 7. Jeżeli uważasz, że tak, to dołącz się do mnie i róbmy wspólnie to, żeby te postulaty nasze zrealizować, żeby naprawić trochę Francję. Czyli oni wybrali tak jakby pewien zakres wspólnych problemów i chcą na różne sposoby te problemy rozwiązywać. Myślę, że to jest dobra koncepcja i no, należy ją popularyzować.
Ciekawa sprawa, że mówi pan, że od mniej więcej 2000 roku trend jest niekoniecznie dobry. Tymczasem ostatnie 10 czy 15 lat to bardzo wyraźny wzrost świadomości, szczególnie młodych ludzi w Polsce, co do wolnego rynku. Rozpowszechnił się internet, właśnie YouTube, filmy, książki, prezentacje, animacje, konferencje. Więc jak to się dzieje, że wiedzy jest coraz więcej, a realny trend polityczno-gospodarczy jest niekorzystny?
Wie pan, są pewne zjawiska krótkoterminowe i długoterminowe. Jest też coś, co ja Nazywam naturalną dążnością systemu. Naturalna dążność systemu politycznego jakiegokolwiek to jest jednak dążenie, znaczy to jest, ja taki kiedyś zdefiniowałem cykl społeczny. Otóż w momencie, kiedy jest bardzo trudno, to ludzie się jednoczą, żeby produkować dobra, żeby zaspokajać swoje potrzeby. Ale przychodzi taki pewien moment, kiedy tych dóbr jest tak dużo, że już ta współpraca nie jest potrzebna i ludzie przestają ze sobą współpracować. Zaczyna się nie wyprodukowywanie dóbr, tylko przejmowanie. Przejmowanie w sposób bardzo różny, poprzez kradzież, grabież, różnego rodzaju oszustwa. No i to prowadzi do tego, że tych dóbr znowu jest coraz mniej. Amerykanie mają takie fajne powiedzenie, które tak jakby bardzo pasuje do tego cyklu. Ciężkie czasy robią twardych ludzi, twardzi ludzie robią łatwe czasy, łatwe czasy produkują miękkich ludzi i miękcy ludzie produkują ciężkie czasy, tak? Czyli właśnie coś takiego występuje.
W której fazie tego cyklu jesteśmy teraz w Polsce?
Według mnie już mamy dobre czasy za sobą i teraz tak jakby mamy dużo miękkich ludzi, wbrew pozorom.
I teraz trudne czasy nas tutaj zahartują i będzie tylko lepiej.
Nie, właśnie nie. Teraz idziemy w kierunku złym, w kierunku miękkich czasów. No chociażby dlatego, że politycy obiecują rozdawnictwo. Jeszcze jest z czego rozdawać, jeszcze mamy te zasoby, natomiast no, wkrótce ich zabraknie. Myśmy Polacy to ćwiczyli, przy czym, wie pan, ja nie wiem, czy pan jest tego świadomy. Ja to odczułem na własnej skórze, ale nie wiem, czy moje dzieci, ja im to mówię, ja im to tłumaczę, ale czy to trafia do ich świadomości? Być może no, zdają sobie sprawę z tego, ale uważają, że jest to teoria.
Odczuł pan na własnej skórze? Prosiłbym o przykład.
Proszę jeszcze raz, bo...
Mówi pan, że odczuł to na własnej skórze.
Tak.
Rozdawnictwo te niekoniecznie.
No wie pan, ja się urodziłem w 1959 roku i to był okres socjalizmu, takiego no bardzo fajnego. Ja pamiętam, jeszcze były pełne sklepy, mama mnie wysyłała jako siedmio-sześciolatka do sklepu po zakupy. Kupowałem trochę szynki, kupowałem biały ser, żółty ser. To wszystko jeszcze było, jeszcze były cukierki, można to było kupić. No i w miarę jak ja dojrzewałem, kiedy tam 10, 15, nagle przestało być cokolwiek w sklepach. Pamiętam, jak dzisiaj wchodziłem do takiego sklepu spożywczego, który się nazywał Wieżowiec, i tam po prostu widziałem tylko butelki z octem, na podłodze stały, a w pewnym momencie tych butelek nawet nie było. Zakupy odbywały się w ten sposób, że sobota, zimno, to był jakiś grudzień, minus, nie wiem, 13 stopni. 4 godziny stałem, to no, jak wróciłem do domu, to powiedziałem mamie, słuchaj, stałem 4 godziny, przyniosłem butelkę mleka i pół chleba. Także to były właśnie tego typu tego typu doświadczenia. I dalej następuje transformacja ustrojowa w Polsce i co się okazuje, że kupa moich znajomych, studentów, którzy byli kształceni nie wiadomo po co, bo oni no, obijali się w robocie, w ogóle nie było co robić, nagle oni rzucają się na sprzątanie przystanków autobusowych i tramwajowych i oni zaczynają na tym zarabiać. I widać, że zaczyna być coraz czyściej, że ktoś o to dba. Po prostu no, socjalizm doprowadził do tego, że każdy był nieomal jakimś dyrektorem, wykonywał pustą robotę, nikomu do niczego niepotrzebną. No też przykład. Ja byłem pracownikiem naukowym i proszę sobie wyobrazić, że ja w gruncie rzeczy w ciągu roku pracowałem 20 dni. No tak po prostu bąki żeśmy zbijali. Także no taka niestety była prawda.
Wiem, że przyniósł pan dzisiaj ze sobą trochę książek. Co takiego może pan polecić naszym widzom?
Ja zacząłem swoją przygodę z książkami, może też troszeczkę wrócę tak jakby do mojej historii. Otóż też mnie bardzo interesowało, na czym to wszystko polega, jak to się stało, że ten socjalizm, jak on funkcjonuje, jak to się stało, że on się rozsypał, jak to się stało, że do niego doszło. Zacząłem się zastanawiać, zacząłem analizować te problemy. Kim jest człowiek, dlaczego człowiek tak się zachowuje, a nie inaczej? Jak w ogóle życie powstało, co to jest życie? Bo to są takie fundamentalne pytania, na które no, ja szukałem odpowiedzi i wiem, że wiele osób też szuka. No i proszę sobie wyobrazić, że mając wykształcenie politechniczne w zakresie teorii systemów, plus do tego będąc biocybernetykiem, bo ja pracowałem jako naukowiec przez 10 lat w nauce w Instytucie Sportu, gdzie myśmy w zasadzie zajmowali się teorią gier, matematyczną teorią gier. A potem, prowadząc własne przedsiębiorstwo, poznałem ekonomię, poznałem przepływy zasobów, poznałem psychologię ludzką, bo to i klientów, i pracowników, no i sformułowałem swoją własną teorię, którą nazwałem fizyką życia. Jest to zestaw narzędzi matematyczno-fizycznych do zrozumienia, na czym polegają procesy życiowe. No i pierwszą książką, którą wydałem, to była Fizyka życia. To była wydana książka w 2009 roku, dokładnie 150 lat po tym, jak Darwin wydał swoje o pochodzeniu gatunków. Z tej książki jestem bardzo dumny, tak jak mówię, przedstawia wszystkie narzędzia do zrozumienia, na czym to polega. Ale oczywiście jest to książka napisana językiem popularno-naukowym, ale jednak naukowym. Tu trzeba się skupić, trzeba no, troszeczkę dać z siebie czegoś. Cały czas pracuję, ja już będzie chyba z 15 albo 16 lat, jak pracuję nad zagadnieniami właśnie życia. W tej chwili wydałem drugą książkę i to ta akurat jest po polsku, ale ona też ma swoją wersję angielską. To jest 59 kluczy do zrozumienia zagadki życia, też polecam. To jest tak jakby mini wersja fizyki życia. Ale w momencie, kiedy nastałem Przejąłem Paferę jako prezes, stwierdziłem, że są bardzo fajne książki, które należałoby przetłumaczyć. One świetnie pasują do fizyki życia, ale są napisane tak jakby bardziej życiowo. One pokazują konkretne życiowe przypadki. No i proszę sobie wyobrazić, w internetowym antykwariacie w Stanach Zjednoczonych znalazłem książkę radzieckiego konstruktora urządzeń radiolokacyjnych Anatolia Fiedosejewa Zapadnia, człowiek i socjalizm. Kupiłem ją, ona niedużo kosztowała, kupiłem, przyszła, ponieważ ja znam dobrze kilka języków, w tym język rosyjski, postanowiłem tą książeczkę, zresztą stwierdziłem, że to jest moja misja, że ja muszę tą książkę udostępnić ludziom, muszę ją spopularyzować, bo to jest jedna z niewielu książek, która pisze o czym jest tak faktycznie socjalizm, jakie są jego mechanizmy. Tego nikt nie zrobił. Była transformacja i nikt nie mówił, tak, że socjalizm jest zły. Ja uważam, że to powinniśmy uczyć nasze dzieci właśnie na podstawie tego materiału. Także to była ta pierwsza książka. Następna książka to była, tutaj wracamy do tego naszego cyklu życiowego, o którym mówiłem, to była książka już nie Rosjanina, tylko Anglika, Johna Bagota Glaba, Cykl życia imperium. Ona mówi właśnie o tym, jak imperia powstają, jak się rozsypują. Otóż główną tezą tej książki jest to, że w ciągu 10 pokoleń z ludzi pragmatycznych, takich pionierów, którzy potrafią zawładnąć, zawalczyć, stworzyć coś nowego, w ciągu 10 pokoleń ludzie stają się po prostu takimi gamoniami, że nawet nie chce im się walczyć o własne życie i dlatego te imperia się rozpadają. Także to była druga książka. Następną misją, to też, którą miałem, to było wytłumaczenie Polakom bardzo ciekawego systemu politycznego Szwajcarii. I tutaj znalazłem znowu w internecie panią Joannę Lampkę. Tytuł był przeze mnie zaproponowany, Czy wiesz, dlaczego nie wiesz, kto jest prezydentem Szwajcarii? Książka, którą się fajnie czyta, jest wydana w dwóch językach, tak się czyta po angielsku, tak się czyta po polsku. Jest to takie krótkie wprowadzenie właśnie do systemu politycznego Szwajcarii. Dalej już napisaliśmy wspólnie z panem profesorem Mirosławem Matyją książka Szwajcarska demokracja szansą dla Polski, także to było tak jakby krok dalej. Później żeśmy wznowili książki, które wcześniej PAFERE wydawało, Mentalność antykapitalistyczną i bardzo ciekawą książkę Biurokracja Ludwika von Misesa. Tutaj jest okładka przez takiego znanego rysownika Jurka Wasiukiewicza, natomiast koncepcja była moja. To jest duży, tłusty człowiek z pieczątką, tłucze takiego małego człowieczka, któremu wypadają z rąk narzędzia pracy, no a on praktycznie broczy czymś czerwonym. To już może być krew, a może być jeszcze tusz z tej pieczątki, tak? Także no, według mnie jest to, ja lubię symbolikę i właśnie tak jakby Tutaj dobrze dosyć ją zrealizowałem. Kolejna sprawa, jak zostać tygrysem Europy, wolnorynkowa pozycja napisana przez Magdalenę Spendel, napisana bardzo fajnym językiem, z przedmową premiera Estonii, który lubi Polskę. To jest Matt Laar, tutaj jeżeli to na kamerze widać, także to jest właśnie też tego typu książka. Kolejną pozycją była bardzo ciekawa rzecz, jak uchronić demokrację przed demokratycznie wybranymi politykami. To jest historia Nowej Zelandii. Mało kto wie, że w 1986 roku Nowa Zelandia była dokładnie w takiej samej sytuacji ekonomicznej jak Polska. Tam po prostu było naprawdę bardzo ciężko. I jak oni rozwiązali ten problem? Otóż dwóch polityków z partii opozycyjnych, proszę sobie wyobrazić, PO dzisiaj i PiS, czy jakaś tam PiS i Nowoczesna, dwóch polityków, takich Konradów Wallenrodów, dokonuje przewrotu, ale oni dokonują tego przewrotu inteligencją, swoimi po prostu własnymi rozwiązaniami i w tej książeczce jest to napisane, jak oni, no ich, ja bym powiedział, właśnie ta inteligencja, ten spryt taki polityczny spowodował, że oni wyprowadzili Nową Zelandię tak jakby na właściwą ścieżkę rozwoju. W tej chwili Nowa Zelandia jest w czołówce najbogatszych krajów świata. Także to były te tak jakby moje misje. No ale oczywiście jak się wydaje, jak się popularyzuje, jak się rozmawia z ludźmi, no to, a poza tym ja jestem osobą, która poszukuje różnych nowych tematów, trafiłem na obywatelski think tank, który jest prowadzony przez Jacka Barcikowskiego i razem z nim wydaliśmy książkę, to jest ostatnia nasza pozycja w tej chwili, Zgodnie z prawem przeciwko obywatelom. Jest to przerażający dokument na temat tego, jak funkcjonuje polska gmina, jaki jest system, jak pozwala wójtowi i wybranym przedstawicielom dokonywać różnego rodzaju rzeczy, które w gruncie rzeczy uważalibyśmy za niemoralne. Natomiast one są zgodne z prawem, no i tyle. W związku z tym nie, oni mówią, nie, no my robimy wszystko zgodnie z prawem, czyli jesteśmy uczciwymi ludźmi. Wszystkie te książki są dostępne w internecie za darmo. Może to jest błąd, może za łatwo są dostępne i dlatego ludzie tego nie czytają, ale mamy stronę ksiaski.pafere.org, na których właśnie można sobie pobrać te książki. Można je kupić w postaci papierowej, bo są ludzie, którzy wolą czytać papierowo. No i jeżeli ktoś chce, to nawet wysyłamy za darmo.
Ja odsyłacz umieszczę w opisie filmu. Myślę, że no w takiej cenie, to znaczy darmowo. Mam nadzieję, że jakby Nie będzie miał mi pan później za złe, że za dużo trzeba <laughs> tych książek wysłać, ale to chyba dobrze, prawda?
Chyba dobrze, nie, znaczy ja uważam, wie pan, wczoraj uczestniczyłem w takiej debacie w Świetlicy Wolnościowej, no i widziałem, że dyskutantom brakuje właśnie tej podstawowej wiedzy o Nowej Zelandii. Oni mieli świetne, świetne wypowiedzi, bardzo ciekawe, natomiast o Nowej Zelandii tylko troszeczkę wiedzieli. Natomiast wydaje mi się, że po przeczytaniu tej książki to zajmuje godzinę, to dłużej się tego nie czyta. Potem warto oczywiście ją przeanalizować, bo jest, już sięgnę, jest taki zestaw Ruth Richardson, jeżeli to znajdę, daje takie rady, jak należy być skutecznym politykiem. I ona to dokładnie opisuje na swoim przypadku, co robić, żeby właśnie być skutecznym, ale nie w okradaniu współobywateli, nie wykorzystywaniu swojego stanowiska dla własnych celów, tylko żeby wyciągnąć kraj z kryzysu, żeby go dobrze ustawić, żeby te reformy, które się robi, żeby one miały zasięg długofalowy, żeby one długo trwały. Naprawdę polecam. Jeżeli kogokolwiek interesuje polityka, to jest to świetna książka.
Mnóstwo wiedzy dzisiaj i wiele interesujących pozycji książkowych. Myślę, że widzowie będą naprawdę zadowoleni. Tymczasem dziękuję za rozmowę.
Też bardzo dziękuję i też mam nadzieję, że będą zadowoleni.